No teraz może się uda. Witam ponownie. Uspokoiło się. Chciałbym, żeby Państwo... Więc tak, zanim obejrzałem sobie górę, zdjąłem. Teraz co zamierzam? Zamierzam stąd. Aha, najpierw tu już poprzednio włożyłem następną ramkę pracy, czyli za chwilę pokażę tą, którą za pierwszym razem pokazywałem. To już jest druga ramka pracy. No a teraz weźmiemy tą, co poprzednio była. Proszę, same trutowe. Ciekawe, czy matka już zaczęła zaczerwiać. No tak, już od środka zaczęła czerwić tu na tej ramce, czyli to jest ta pierwsza ramka pracy, którą żeśmy włożyli. I teraz tą ramkę zabiorę do miodni. Zapytacie Państwo, dlaczego dałem ją do miodni. <laughs> Widziałem u kilku takich starszych pszczelarzy, że w miodni mieli same ramki trutowe. Nie wiem, czym to było spowodowane, ale już co najmniej u dwóch, trzech coś takiego widziałem, że potrafili mieć jeden korpus z ramkami trutowymi. To damy ramkę damy tu. Wrócimy z powrotem z ramką pracy. Niech się dziewczyny rozstrzelewują. Dzisiaj pokażę Państwu coś, co większość pszczelarzy tego nie robi.
Ale już jak zacząłem z Państwem na temat rozwoju pszczelej rodziny, kierowania rozwojem pszczelej rodziny, to powiem tak, ponieważ ta rodzina z boku jest przeznaczona na inny miód głównie, to teraz do niej właśnie dostawię te trzy ramki, które już są z miodem ciężkie, żeby ograniczyć tam czerwienie, czyli ograniczę matkę w tej chwili do czerwienia. Natomiast za około 2-3 tygodnie będę napędzał tamtą rodzinę, a tą będę studził. Chyba że powstanie tu nastrój rojowy, no i niestety trzeba będzie dokonać pewnego zabiegu, a do tego zabiegu właśnie służą mi, dobrze, tu już to zostawimy, a do tego zabiegu służą mi właśnie i ta podkarmiaczka, i powałka. Ale to mam nadzieję, że na którejś rodzinie na pewno to się zdarzy, że pszczoły będą w nastroju rojowym i wtedy będziemy mieli szansę, może tą ramkę zabiorę jeszcze. Tą. Będziemy mieli szansę zobaczyć, jak zapobiegam, znaczy zapobiegam, nastrój rojowy już będzie w tej rodzinie, ale jak ja go rozładowuję. Jest to stary, znany sposób przez pszczelarzy. Dobrze. Nie będziemy dalej grzebać, bo nie jest to ani moim celem. To, co miałem dołożyć, dołożyłem. No szkoda, że nie udało się tego nagrać za jednym razem, <laughs> no ale ja nie mam wpływu na pogodę.
Tak, pracując przy tych pszczołach, przypomniałem sobie byłem u jednego pana kiedyś w Czechach i ten pan do środków zapobiegawczych przeciw grzybicy. <laughs> No nie do końca ja w to wierzę, no ale skoro tak robił, no to możliwe, że i to przynosiło jakiś skutek. Gwoździki do zbijania ramek używał miedzianych. Dobrze, resztę już zrobię poza kadrem, bo to nic nie wniesie dla nas. Dziękuję, pozdrawiam i zapraszam do oglądania moich filmów.